Siemaneczko, kochani, witam was na moim kanale, jestem Wiktoria. No a dzisiaj będziemy sobie grali, w, będziemy sobie w sumie rysowali. Nie wiem, czy coś ładnego, jest, jest ze mną Szymon.
Siemano, kolano.
Mówi siema na kolano. I teraz rysujemy sa... Starfish? Starfish. Okej.
Dobra, ja coś ładnego narysuję, na pewno będę miał lepsze od ciebie.
Fish to jest ryba. I mi się wydaje, że to jest jedno takie...
Na bank będę miał od ciebie lepsze.
No nie wiem, nie wiem.
Nie ma szans, że mnie pokonasz.
Są, są. Mój...
I to małe.
I to duże.
Małe.
Ej, dobra, słuchajcie. Jak ja wygram, to znaczy jak ja będę miała na przykład lepsze miejsce od Szymona. Załóżmy, Szymon ma piąte, a ja mam czwarte. To wy zostawiacie łapkę w górę, a jak Szymon będzie miał lepsze miejsce ode mnie, to zostawiacie subskrypcję pod moim kanałem. Co ty na to?
Ja na to jak na lato.
Czyli?
Tak.
No i super, i mamy widzowie z wami zakład. Wszyscy piszą teraz w komentarzach, czy się zgadzają na takie coś. A ja niektóre komentarze poserduszkuję i poodpowiadam. Więc mam nadzieję, że każdy się zgodził, więc tak. Uwaga.
O nie!
Okej.
Ale słuchaj, coś ci powiem.
No co mi powiesz?
Co? Nie, czy, nie, nie. Zostawiłem subskrypcję wtedy, kiedy tylko, tylko kto będzie miał lepsze miejsce, wtedy, kiedy ja będę miał, tylko wtedy, kiedy po prostu tak o, niech zostawiają. Ja się...
Czekaj, bo ja skupiona jestem teraz.
O, no to tym bardziej.
Okej, jak widzicie, napisałam tutaj. Nie wiem, czy, e, czy w ogóle to wy, czy e, rozumiecie to jest, czy nie, czy <laughs> dla was to jest zrozumiałe. I wiecie, co ja tutaj napisałam, czy tak nie za bardzo. Zaraz wam wszystko powiem. Dobra.
To już tylko tyle czasu?
No. jedenaście sekund. Co ty myślałeś, że to wiecznie tyle będzie trwać?
Dobra. Uwaga, wyciszam się teraz, Szymon. N to jest truskawka. Dobra, słuchajcie, ja zrobiłam sklep z rybami. Tak mi się skojarzyło. Starfish, czyli e, pięć gwiazdek fish chyba.
Nie.
Dobra. <laughs> To jest Patryk ze SpongeBoba!
Dla Patryka piątka.
<laughs> Ej, to jest chyba ryba w morzu. Dobra, daję dwa, bo widać, że to ryba, a było starfish, czyli fish to po angielsku ryba, więc... O, ktoś narysował sklep starfish, czyli sklep rybny.
Nie gadaj, że chodziło o to, że jak się kwali, to trzeba zrobić coś.
Nie wiem, to jest jakieś słońce, które daje buziaczka. Daję jeden, bo to miało być starfish, a nie słoneczko.
Ja dwa. Za słońce dwa.
Mak! Nie rozumiem tego, ale ktoś znowu zrobił Patryka ze SpongeBoba. Czy my mieliśmy zrobić Patryka ze SpongeBoba, bo ja nie wiem.
Ej, Patryk, Patryk
<gasps> A rozumiem! Nie, już rozumiem! Starfish, czyli gwiazda! Gwiazda rybna, czy jakoś tak.
Co?
No, że gwiazda pod wodą. Aj! Teraz skumałam.
A.
Starfish.
Ej, dlaczego?
No tak, przecież star to gwiazda.
Dlaczego?
A ja sobie No nie. Już się boję zobaczyć, jakie mam miejsce. Piąte? Jej! Piąte! Zostawiacie łapki w górę i subki! Uhu!
Nie miałem? Nie wiem.
Ty miałeś ósme lub siódme, więc widzowie zostawiają dla mnie łapki w górę i subki. A my lecimy z kolejną rundą.
Bo tak jakby ja narysowałem tą rybę.
Tą rybę narysowałeś? Ale jakiego Patryka?
Nie, bo słuchaj.
A, tą rybę?
Tak, bo ja chciałem zrobić Nemo i mi trochę nie wyszło.
A, aha, to ta ryba. Arbuz! Malujemy arbuza, wreszcie coś fajnego.
No w końcu. Arbuz to easy.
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 Easy, dobra. Więc let's go. Arbuz to easy, więc lecimy z tym.
Oj.
Ej, nie wiem w sumie, jak mi to wyjdzie.
Żeby to się...
Mam nadzieję, że fajnie.
Mi coś czuję, że okropnie.
Nie, no pewnie ci wyjdzie, dasz sobie jakoś radę. Hmm.
Um,
Arbuzy są mega łatwe. Więc
no, coś czuję, że no może nam nie wyjść.
czemu? Moim zdaniem damy sobie radę.
To jest
Twoje? Dobra, jakoś tam przejdzie, może będziesz miał pierwszy.
Co? Ja ci coś powiem. Ja coś czuję, że każdy arbuzów są pewni, nie?
No są.
Coś czuję, że każdy jako pewny chciałby zostać taki wiesz?
Jezu, ten arbuz wygląda jak zwykła ryba.
No bo to to wiesz. A mówiłem, że będzie ciężkie. Mówiłem.
Nie będzie wcale ciężkie, bo to jest arbuz łatwy. No moje wygląda jak jakiś spasiony arbuz. Ojej, moje to będzie miało ostatnie miejsce. Nie, nie. Taki arbuzów to do składu.
Moje będzie miało ostatnie miejsce.
Takich arbuzów to my do składu już nie weźmiemy.
Jest. Co to zrobiłem?
A może jeszcze będziemy mieli e, pierwsze miejsce.
Wolę, żebyś nie widziała, ja naprawdę koszmar zrobię. Nie, dobra, ja to zmazuję.
Jak to zmazujesz? Już koniec!
Nie, już
A, udało ci się. Boże. Ej, ale nawet lepszy! Ja daję pierwszy.
ja
Ha.
to mi się podoba, a to nie.
A pa? Czemu to jest Apap.
Wiesz, że to jest
No, A P A P nam tylko jeden. Nigdy nie zdążyłam ocenić. Co to jest? Właśnie. Daję zero.
Uwaga, na... Daję czwórkę. Coś czuję, że w tych ocenach nie będziemy zgodzić.
Nie patrzcie tu, widzowie.
Nie, nie, nie. Nie, proszę, nie.
Jaki wstyd!
Ale to zagadkę, jak się narysowało.
Co to jest?
Co, co to jest? Co to jest? Co to jest?
To jest jakaś rakieta, która leci na człowieka?
Nie tak.
A to są ja!
To nie.
Nie, nie, nie. Dlaczego nie ma mnie? Dlaczego?
A wiesz, to zawsze tego arbuza w człowieka.
Ej, ej, które twoje było? Moje było pierwsze.
Arbuz z Patrykiem.
Tak. A twoje które było?
No arbuz z Patrykiem.
Jaki arbuz z Patrykiem?
To arbuz, który mówiła, że na ból, na ludka arbuz leci.
To twój był?
Tak.
Nie, bo tu jest inna nazwa. Dobra, nieważne, nie rozumiem cię, ale okej. Zaczynamy kolejną rundę, szybkie malowanie.
No tak. Mój to był ten ostatni.
Jedzenie, jedzenie rysujemy. No wreszcie coś pożywnego, wreszcie coś czuję, że będę miała pierwsze miejsce i wygram w jedzeniu, bo w jedzeniu to ja jestem genialna.
Ej, nie wiem, czy mogę ci mówić, co ja chcę narysować.
No oczywiście, że nie możesz.
Bo ty pewnie ode mnie zgapisz.
Tak, zgapię. Ja, jak ja już zaczęłam malować, to zgapię, pewnie.
No tak.
Dobra, zobaczcie, co ja maluję. Myślę, że to będzie już od razu widoczne, jejku, że ja to maluję. Mam nadzieję, że ty tego nie zrobiłaś, co ja teraz robię.
Ehe, ja coś fajnego robię.
A ja coś też fajnego, coś czuję, że robisz to, co ja.
Czyli
Nie mogę ci powiedzieć przecież.
ja już od ciebie nie zgapię.
Nie mogę! Sorry, I'm so sorry, nie mogę.
Oj.
Jezu, jak to wygląda? Muszę to poprawić.
Okej, no to ja teraz...
Dobra.
Ej, nawet dobrze to wygląda. Ej, ładnie mi to wyszło. Jak ktoś tego nie oceni na piątkę, to ja nie wiem, nie?
Ja pewnie.
Ej, mega ładnie jeszcze dorysuję do tego coś fajnego. Minuta nam została, to zdążę idealnie. A tobie jak tam idzie?
Dobrze.
No widzisz, przynajmniej w tym jesteśmy mega dobrzy. Dobra. Widzowie pewnie wiedzą, co ja już rysuję tutaj.
O, ja już teraz wiem, co ja dołożę, coś, co się każdemu spodoba. No po prostu hit tego sezonu to będzie mój rysunek.
Tak, hit chyba mój będzie.
Nie, bo mój.
Nie, bo mój.
Mój.
No zobaczymy. Sama jestem ciekawa.
No, na pewno, na pewno to będzie mój.
Nie, no mój, mój. Mówię ci.
No ja ci mówię, że mój, no już, już, no już możesz się przyznać widzom, że mój będzie najlepszy.
No nie. Ja się do niczego nie przyznaję. Ej, mi to pięknie wyszło. Boże, widzowie, jak ktoś tego nie, nie, nie polubi, to ja po prostu nie wiem, nie? Jak ja nie będę miała za to pierwszego miejsca, to ja po prostu nie rozumiem ludzi, którzy tego nie lubią.
Ja nie zdążę.
Ja się kręcę. Serio, McDonald's. Daję pięć. Ej, co to jest? Pizza arbuzowa? Jeszcze takiej nigdy nie spotkałam, ale bardzo pięknie wygląda, więc daję trójkę.
Ej, miałem piątkę.
Aha, że to jest jedzenie, że chyba to pizza. Ej, co to jest? O fu, ja wiem, co to jest. To jest jakieś udko. Ej, to jest ryba? Udko? Co to jest? Ja wiem, to jest nadgryziona ryba, to widać, trójka. O, zaraz zjadę z krzesła. Mamy chleb, trójka. Czemu ja tak na trójkę?
Chlebek.
Chleba.
Ej, a ciekawe, czy ktoś nam malował jak na nagranie.
Jeju, trochę zacina. Co to jest?
Dostałem, dostałem laga.
Co?
Laga dostałem. Wiesz?
No ja też. A to co? Oro?
A.
Oro! O, o Jezu! O Boże!
O Boże! Ja nie... Jezu, jakie... Grip! Ja wiem, kogo to jest. Szymon, to jest twoje. Daję piątkę. Grimace Shake, Happy Meal. Piątkę daję, to na stówę Szymona.
Dziękuję.
Twoje, twoje, bo takie, takie tryby.
A gdzie ja? Gdzie ty?
Brawo. Ja byłam na czwartym miejscu, również dobre miejsce. Brawo!
Ale co ty miałeś?
No to pierwsze było, te frytki z McDonalda i burger.
E, słuchaj. Wiesz, że...
Że...
Słuchaj, jak nagle teraz, e, słuchaj, są dwa popularne memy, czyli Grimace, co nie?
No mamy Grimace Shake.
To wiesz. I nagle kolejną rzecz to będzie Skibidi Toilet.
Skibidi Toilet goni mnie. Co my teraz tu mamy? Zwierzak jakiś. Ej, no nie, a dlaczego zwierzak?
Ej. No ja już chyba wiem.
Też wiem. Kiełbasę rysuję.
Nie. Tak. <laughs> Przepraszam, czy ja dobrze słyszałem kiełbasę?
Tak, kiełba...
No wiesz co i nie chcesz się ze mną podzielić? Jak z kiełbasę?
<laughs> Chyba z grilla.
Daj mi też kiełbasę. Co? Co ty powiedziałaś? Nie może być ona z grilla. Tylko z grillówki.
Jak co?
No z grillówki, a nie grilla.
Z grilla.
Z grillówki.
Jak to wygląda? Mm, załóżmy, że to jest krzyk mody. Ja nie chcę już w to grać.
Nie, widzowie będą wiedzieć. Tutaj widzowie będą chyba wiedzieć, które to jest moje.
Które moje też pewnie.
Wiesz? I tak wiedzą.
Wybaczcie mi, <laughs> widzowie. Ale jak tak teraz to pokolorowałam, to trochę zaczęło nabierać kolorów. Ale takie nie za bardzo. Piec, piec, piękny piec.
Nie, to będzie hit.
Okej.
Wiesz, wygram to na bank.
Tak, wcześniej też tak mówiłeś i nie wygrałeś.
Ale byłem na podium.
No byłeś, bo ja ci dam piątkę i każdy kocha Grimace Shake'i. <gasps> Fajnie by było, jakby tu było pięć minut, a nie tak mało, prawda, Szymon? A nie dwie minuty, bo...
Ej, ja nie zdążę, ja nie zdążę. Wiesz?
A ja nie, też nie zdążyłam. No nie, nie zdążyłam.
Ej, ja nie wiem, nie wiem jak. Ej, jest.
To jest pies. Please pięć gwiazdek. Dobra, dam jej pięć. I on chyba pije Grimace Shake'a. Dobra, mogę dać pięć.
No. Ja też.
Co to jest? Mysz z kulką, z jabłkiem? No dobra, ładne. Czwórka.
Kłębek
Hugrep? Co to jest hugrep?
Eee.
Eee, nie wiem, co to jest.
Eee.
To jest jakiś chyba wymyślony zwierzak.
Eee.
Oj, oj, jaka psinka. Dam jej trzy.
Piątka.
Serio? Piątka? Ja nie. Kot. No dobra, no. Daję trzy.
No. Nie. Ja daję też.
Nawet ładny jest. Już dam jej też te. Co to jest? Kolejny kot. Kot, kot, kot. Chodź, chodź, chodź.
Czy on szuka myszy?
Nie wiem, nie mam... Aha, może tak.
Nie, to no.
Kot szuka myszy pewnie.
No ładny. Ja daję dwójkę.
Ty to jest Skibidi Toilet! Skibidi Toilet!
Piątka.
Piątkę daję. Skibidi Toilet wygra na siłę. A nie, nie wygrał. Myślałam. Mam szóste miejsce! Ej, ale ja narysowałam te pierwsze zwierzątko, tego psa z Grimace Shake'iem.
A ja ci coś powiem. A ja narysowałem. Skibidi toilet, skibidi toilet.
Aha. Dobra, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się taki odcineczek podobał, zostawiajcie. Co mają zostawiać?
Łapki i subskrypcje.
Łapki i subskrypcje, dokładnie. A my się z wami żegnamy. Buziaki. Pa!